Czekaj, czekaj, czekaj. Ojej, dałaś radę.
Irena Mikulska 2 lata temu straciła część prawej nogi. W lutym tego roku zmarł jej partner. Kobieta bardzo to przeżyła. Przeszła 4 udary. Dzisiaj sama nie jest w stanie nic zrobić.
Tylko tyle, że siedzę, no bo siedzę. A sąsiadka przychodzi i pomaga mi jak matka.
Gdyby nie sąsiadka Maria Filipiec, niepełnosprawna kobieta zostałaby bez opieki. Irena Mikulska ma trójkę dzieci. Córka mieszka za granicą, przyjeżdża do matki co jakiś czas. Synowie są na miejscu, ale mają poważny problem z alkoholem.
Patologia, no, to znaczy się chłopcy piją, na umór piją. Jak coś trzeźwy, no to jeszcze porobią.
Chora kobieta i opiekująca się nią sąsiadka szukały pomocy w Ośrodku Pomocy Społecznej w Bytnicy.
Mówili my, żeby dali opiekunkę jakąś. To synowie są. Opiekunki nie dadzą. A Marysia mówiła, że nie może chodzić, bo kręgosłup boli, to powiedzieli, że pani nie musi chodzić. No i taka opieka.
Kierowniczka Ośrodka Pomocy Społecznej w Bytnicy mówi, że zna sytuację Ireny Mikulskiej. Zapewnia, że pracownicy ośrodka szukali dla chorej kobiety miejsca w placówce opiekuńczej. Niestety, w całym województwie na razie wszystko jest zajęte.
Sytuacja z umieszczeniem podopiecznego w DPS-ach nie jest sprawą łatwą. To jest temat trudny dla wszystkich OPS-ów. Współpracujemy między sobą, wiemy, że to jest problem. Problem systemowy, uważam.
Wierzę w swojej pani kierownik, ale oczywiście będę trzymał rękę na pulsie, żeby sprawa znalazła szczęśliwą finalizację, ale myślę, że to bez mojej pracy także znajdzie miejsce.
Tutaj wedle mnie to jest opieszałość opieki społecznej w Bytnicy i koniec. Takie jest moje zdanie, nie mówię, że mam rację, ale tak uważam.
Chciałabym stąd jechać. Tu żadnej opieki nie ma.
Z dnia na dzień sytuacja Ireny Mikulskiej robi się coraz trudniejsza. Niestety na razie nie wiadomo, kiedy i gdzie znajdzie się dla niej miejsce w placówce opiekuńczej. Artur Szymczak, Informacje Lubuskie.